Siemano moi drodzy, witam Was dzisiaj w ten dzień bardzo przedziwny, bo jest tak dziesięć minut pada, dziesięć minut świeci słońce, sześć godzin pada, trzy minuty świeci słońce, gdzieś mniej więcej jest ten, ten vibe dzisiaj i tak mi się bardzo nic nie chce robić. Mam taki dzień, że czeka mnie mnóstwo rzeczy takich powiedzmy administracyjnych, administracyjnych do zrobienia, ale strasznie nie chcę się tym zajmować i pomyślałam sobie, że machnę spa takie trochę, takie na spontanie po prostu, powyciągam parę rzeczy, których teraz używam i zrobię sobie coś takiego i przy okazji pomyślałam, że nagram to dla Was, bo tak jak obiecywałam w tym roku, będę się starała nagrywać też te dni, które są takie trochę słabsze. To dlatego, że y, ostatnio mam same, mam bardzo dużo dobrych, może nie same, ale mam bardzo dużo dobrych, ale te złe też się zdarzają i nie chcę takiego przekłamanego wrażenia, że wiecie, jest tylko super i kwiatki i w ogóle słońce świeci i tylko jest genialnie, więc y, dzisiaj taki trochę słabszy dzień, ale to nic, myślę, że jeszcze go da się uratować, co prawda jest osiemnasta pięćdziesiąt, ale jeszcze go nie spisałam całkiem na straty. Włosy mam takie, o, tu, to dlatego, że y, wcierkę wcierałam dzisiaj i rozczesałam je przy okazji, bo już dawno nie były rozczesane. Wcierałam, czekajcie, bo gdzieś tu ona powinna stać, czy ja dobrze pamiętam, że ją tu odstawiałam? Wcierkę z Amam, wcierkę z Anwen, to jest ta wcierka Grow Me Tender i ja ją uwielbiam. To jest zaskakująco dobry kosmetyk dla mojej skóry głowy. Na początku się trochę bałam, że będzie piekła tam nie wiadomo jak jej nie zniosę, ale okazało się, że nie, że to takie y, szczypanie czy, y, <laughs> chciałam powiedzieć, czy mierzwienie. Mierzwienie to nie jest ten wyraz, którego potrzebuję. To uczucie na głowie, ono się pojawia, tak jak przy peelingach enzymatycznych, że czuję to przez chwilę, ale tam powiedzmy około minuty i schodzi. I co jeszcze? I moja skóra głowy się jakoś szybciej goi, zwłaszcza jak umyję włosy w innym mieście, zmienię wodę i po prostu potem dwa tygodnie masakra. Więc ona troszeczkę pomaga, mam wrażenie, że też te włosy rosną i są takie trochę gęstsze może. Może to jest moje przewidzenie, nie? Bo one dalej są cieniutkie, ale może jakaś tam zmiana delikatna zachodzi. Przynajmniej przy tej mi się wydaje, że coś zauważam, a przy innych nie zauważyłam, więc myślę, że to jest na plus. I teraz, skoro już przegadałam dwie minuty, no to myślę, że pora pomału, żeby ten makijaż zmyć, co? To byłby chyba dobry całkiem pomysł. Zaczynam oczywiście od balsamu. Dzisiaj mam balsam aksamitny, mój czarszkowy. Yy, mam ochotę już dzisiaj zmyć ten makijaż. Nie mam jakoś dużo specjalnie, ale mam nowy tusz do rzęs, który stwierdziłam, że spróbuję, bo ostatnio cały czas noszę tylko ten z Pixi i wiem, że już Wam się nudzi, jak pokazuję cały czas te same rzeczy i właśnie jak ktoś tam szuka jakichś poleceń innych, bo na przykład coś mu się sprawdza, coś nie i tak dalej, więc od czasu do czasu sięgam po inne rzeczy. Z tym tuszem to tak trochę przeklinam go jeszcze na razie, bo jeszcze jest świeży, dopiero co otwarty i taki, wiecie, mokry bardzo, ja nie przepadam za takimi. Ale to nie szkodzi, to nie szkodzi, na pewno sobie poradzimy. Yy, jeszcze Wam tutaj powiem yy, dwie rzeczy. Jak czasem jest tak, że wygląda jak jakbym jakoś dziwnie patrzyła, to dlatego, że ja w łazience nie mam jak ustawić mojego aparatu, więc nagrywam telefonem. To czasami próbuję zerkać w to miejsce, gdzie jest kamera, żeby jakoś w miarę to wyglądało. To stąd może wyglądać, jakby mi oczy uciekały. A druga sprawa jest taka, że yy, tutaj mam... Co?
Namaczam teraz moją gąbkę konjac z rumiankiem. W... Ja to czasami robię w miseczce, nie wiem, czy Wam kiedyś mówiłam, że jak nie chcecie dużo wody lać tak, żeby moczyć tą gąbkę pod kranem, to można zawsze włożyć do miseczki na chwilę i ona po prostu nasiąknie tą wodą i zrobi się miękka. Najpierw samą gąbką ściągam po prostu nadmiar tego balsamu i tego makijażu, który miałam na twarzy. Co prawda makijażu jakoś dużo dzisiaj nie było, ale było dużo kremu z filtrem i na powiekach tam jakieś kolorowe. I tak jakby chciałabym, wiecie, tą wierzchnią warstwę, że tak powiem, ściągnąć. Dobieram teraz odrobinę mydła w kostce do, na tą gąbkę. Nie za dużo, tylko chodzi o to, żeby właśnie jeszcze bardziej rozbić i, i rozłupać tą warstwę S P F-u, która tutaj była. Za chwilę jeszcze będę myła twarz normalnie żelem do mycia twarzy, ale to jeżeli macie taką ochotę, to możecie użyć dwa razy żelu, możecie sobie użyć płynu micelarnego i żelu albo jakiegoś mleczka. No takie jakie macie preferencje, to, to, to jest dobra opcja. Najważniejsze jest to, żeby zrobić to po prostu bardzo dokładnie, żeby na pewno przypilnować, żeby wszystkie miejsca były umyte i tak dalej. Ogólny zamysł jest taki, że jak będziecie wycierać twarz ręcznikiem, to żeby nie było żadnych śladów makijażu ani kremu z filtrem na nim. Żeby było tak, że na pewno była wytarta do sucha ta czysta twarz. Teraz będzie pierwsze płukanie. Teraz na gąbkę wjeżdża żel do mycia twarzy z BasicLab. To jest ten żel oczyszczający do twarzy, do skóry suchej i wrażliwej. Ja Wam go już chyba pokazywałam, na dziewięćdziesiąt dziewięć procent, że już Wam go pokazywałam. Bardzo lubię ten kosmetyk. I teraz on zmywa resztki, które mi tutaj zostały na twarzy. Szczerze mówiąc, na ten moment najchętniej bym użyła sobie Luny, tej szczoteczki sonicznej do mycia twarzy, ale po przeprowadzce nie mogę znaleźć ładowarki i obie moje Luny się rozładowały i szukam teraz jeszcze, ryję, grzebię, bo mam jeszcze jeden taki karton, w którym są po prostu splątane przewody z, od różnych rzeczy i może tam on się, ono się znajdzie, ale na razie nie mogę jej znaleźć, więc jadę po prostu drugi raz gąbką. Też to nie jest opcjonalne, znaczy też to jest opcjonalne, jeżeli macie taką ochotę, to możecie robić demakijaż palcami albo jakimiś innymi sprzętami, wiecie, to jest kwestia bardzo indywidualna. Ja mam też taką playlistę odnośnie demakijażu, ogólnie oczyszczania twarzy, która się nazywa Pielęgnacja w praktyce i tam mam w opór rzeczy wytłumaczonych. Jeżeli ktoś ma jakieś wątpliwości, co po czym, kiedy, jak stosować, albo dla jakiej skóry, jakie rzeczy będą, tak w mojej opinii będą najfajniejsze, no to właśnie tam Was odsyłam i myślę, że znajdziecie tam dla siebie mnóstwo, mnóstwo ważnych informacji przydatnych. Teraz następuje drugie płukanie. A teraz pierwsze wycieranie ręcznikiem z tencelu, też moim czarszkowym. I zaczynamy zabawę. Najpierw wleci ten peeling z marki Lynia, peeling A H A trzydzieści procent. Ja go uwielbiam. Szczerze mówiąc, to ja tak podchodziłam do niego na początku z pewnym dystansem, bo tak mi się wydawało, że nie za bardzo mam ochotę teraz na takie rzeczy. I on u mnie stał bardzo długo. Ja pierwszą butelkę tego produktu to kupiłam chyba w ubiegłym roku, może nawet. Gdzieś tak mi się wydaje, że to, to mogło tak być, ale jakoś po prostu nie mogłam się za niego zabrać. Poza tym ciągle miałam podrażnioną twarz I miałam takie poczucie, że jak nałożę taki peeling na moją skórę, która będzie cała zaczerwieniona i tak dalej, to będzie tylko gorzej. I oczywiście było to trafne założenie, ale jak tylko mi się trochę buzia zagoiła, to stwierdziłam, dobra, damy mu szansę. I teraz to jest mój ulubiony peeling w takiej formie żelowej. On, jak widzicie, jest przezroczysty, to jest po prostu takie lekkie serum. Nakłada się to na twarz i zostawia tam, oni mówią od trzech do dziesięciu minut. Ja nigdy jeszcze do dziesięciu minut nie dojechałam. Zostawiam go tak, myślę, pięćdziesiąt osiem, no to gdzieś myślę, zostawię go na maksymalnie pięć minut, bo tyle akurat moja skóra w sumie jest zadowolona z takiej opcji. Nie za długo, nie za krótko. Czasami jest tak, że jeśli mam taki dzień jakiś kiepski, to buzia jest trochę zaczerwieniona. Czasami jest tak, że na przykład czuję lekkie takie pieczenie na początku, to przy tych peelingach kwasowych, przy tych enzymatycznych jest normalne, tylko że to po około minucie powiedzmy od aplikacji powinno się skończyć, nie? Jeśli jest tak, że nakładacie i trzymacie dziesięć minut i całe dziesięć minut was piecze, no to znaczy, że skóra nie toleruje najlepiej tego kosmetyku. W każdym razie ja ten peeling uwielbiam, bo on jest mega delikatny, ale bardzo skuteczny. Jak jakiś mam od tak tutaj po ym, takie hormonalne jakieś resztki mi zostały, czy tutaj yy, i zaczyna się już łuszczyć skóra wokół nich i tak to nieładnie wygląda, ale nie chcę całej twarzy traktować peelingiem ziarnistym albo jakimś mocnym, to ten jest naprawdę mega sztosem, takim bardzo delikatnym. Poza tym zauważam y, ogromną różnicę w tym, że schodzą przebarwienia szybciej po tym. Dla mnie to jest taki produkt, który spokojnie może wjeżdżać latem, jesienią, zimą. Myślę, że będzie ze mną jeszcze długo. Poza tym y, dostałam od nich przesyłkę P R-ową i tam jest druga butelka, której nikomu nie oddam, tylko jak tą skończę, to zużyję sama, więc też mogę jak najbardziej polecić. A w tym czasie, kiedy peeling jest na twarzy, rozrobię sobie maseczkę, bo mam ochotę po prostu, nie mam na jakichś specjalnych potrzeb nawet, wiecie, tylko po prostu mam ochotę na maseczkę dzisiaj. Do miseczki ceramicznej wrzucam moją maskę odświeżającą i ja i tak myślę, niewiele, bo w sumie dużo nie potrzebuję. Ja odmierzam ją przeważnie szpatułką, to gdzieś mniej więcej takie dwie szpatułki to jest dokładnie tyle, ile jest tutaj potrzeba na całą twarz i szyję. Dzisiaj będę ją rozrabiać takim tonikiem mlecznym z A Florence Skincare Hydrating Milky Toner. Wszystkim się ten tonik sprawdza. Każdy, dosłownie każdy, z kim rozmawiam, mówi, że to jest jego jeden z ulubionych toników i w ogóle sztos i wspaniale nawilża i tak dalej. Z moją skórą się kompletnie nie dogaduję. Wiecie co, z jakiegoś powodu jest tak, że po pierwsze mi się roluje na twarzy, a po drugie mam takie poczucie, jakbym miała na maksa obciążoną skórę, mimo że ta formuła jest bardzo delikatna, więc nie wiem, co tam się odbyło. Ale właśnie czasami tak robię, że jak chcę kremowej maseczki glinkowej, to właśnie mieszam sobie maseczkę albo glinkę po prostu jakąś z tonikiem, albo czasami jak chcę oczyszczającą, to z mleczkiem do demakijażu można. Jak macie jakieś takie rzeczy, co chcecie sobie wykorzystać, a niekoniecznie wiecie jak, no to y, takie maseczki powiedzmy półdomowe, to, to był cudzysłów jakby coś, nie? Y, to to jest właśnie dobre rozwiązanie. A jak już mnie tak naszło na mieszanie, to jeszcze dorzucę powiedzmy tak z pół pipety, powiedzmy cztery pięć kropli takiego serum z Bracia Mydlarze, My Serum Shake and Shine ono się nazywa i zdecydowanie warto nim wstrząsnąć. Jak szukacie jakiegoś serum olejowego, które będzie rozświetlająco działało, będzie się nadawało do skóry takiej matowej, trochę poszarzałej, to myślę, że to jest bardzo fajny produkt. Jeśli miałoby to być do skóry tłustej, bardzo takiej która się łatwo obciąża, no to myślę, że nie, nie do końca. Ale do, do takich ym, potrzeb, jak opisałam przed sekundą, to jest coś wartego uwagi. Albo jak chcecie właśnie do maseczek dodawać, to też bardzo polecam. Osiągnęłam konsystencję, która mnie zadowala i teraz yy, zmywam peeling, bo już chciałam powiedzieć, nakładam maseczkę, ale nie, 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 jeszcze nie czas. Ja zmywam ten peeling palcami, nie wiem, tutaj nie, chyba nie będzie tak widać. Yy, ciut jest zaczerwieniona skóra, ale to dosłownie odrobina. Myślę, że jakbym użyła jakiegoś mechanicznego, to byłaby nawet bardziej czerwona. Yy, nie ukrywam, kusi mnie zawsze, jak używam tego peelingu, żeby też go trzepnąć na skórę głowy i zobaczyć, jak to się będzie sprawdzało, ale na razie mam tego Squeaky Clean z Hairtail Cosmetics i jego się trzymam. Dobra, teraz tak, twarz przygotuję na maseczkę. Dzisiaj będzie taka woda ziołowa z Tyma Herbs, żeńszeń i świetlik. I jest to też ostatnio jeden z moich ulubionych. W ogóle dużo mam toników. Teraz jest gorąco, więc ja chodzę cały czas się psikam tymi migiełkami i wielce, wielce radosna jestem z tego powodu. I jedziemy z maseczką. W ogóle chciałam powiedzieć, że jeżeli to wygląda bardzo nieudolnie, to dlatego, że nie mam lustra, tylko próbuję do y, telefonu to zrobić, co tutaj się odbywa, bo niestety aparat mi się nie mieści w tej szafce, mam tylko jeden obiektyw i niestety on nie daje rady, więc <laughs> jeśli się zastanawiacie, co tu się y, odwala, to dokładnie to, że ja usiłuję zobaczyć, co robię, bo lustro jest po tej stronie szafki. Zawsze jak nakładam szpatułką maseczkę na szyję, to mam takie poczucie, jak oglądałam kiedyś mojego tatę, jak byłam mała i on się golił i zawsze sobie pędzlem nakładał właśnie tak do góry piankę do golenia, to to jest, za każdym razem mam to wspomnienie, nie? Za każdym jednym. Wkładam aktualnie całkowity wysiłek w to, żeby nie upieprzyć sobie koszulki. I to sobie zostawię tak na jakieś dziesięć minut, zanim zabiorę się za zmywanie. Jeśli będzie potrzeba, to będę to pryskać tą wodą świetlikową, żeby po prostu tą twarz no, nie dopuścić do wyschnięcia maseczki, no bo jak zaschnie glinka, to może spowodować podrażnienia, będzie później czerwona twarz, a tego nie chcemy. Ale podejrzewam, że ze względu na ten dodatek serum olejowego i tamtego mlecznego toniku nie będzie takiej potrzeby, bo konsystencja jest też troszeczkę bardziej gęsta i wilgotna, więc tu nie powinnam się martwić takimi rzeczami. Czyli teraz się zawinę, wstawię sobie na herbatę wodę i zaraz do Was wrócę. A jednak dwa razy jeszcze musiałam zrosić tonikiem w międzyczasie. Minęło jakieś dwanaście minut, myślałam, że zdążę w dziesięć, ale ta herbata mnie skusiła. Wezmę teraz znowu tą samą gąbkę konjac z rumiankiem, której używam na początku i nią zmyję tą oto maseczkę. I przypomniało mi się jeszcze teraz, bo pewnie będą pytania, czy ten tonik, nie tonik, tylko czy tą, um, no jakie tam było? Czy peeling, o. Nawet nie będę kminić, co ja chciałam powiedzieć, nie? Przed chwilą. Po prostu przejdę da- dalej i jakby już jesteśmy na porządku dziennym z tym, że nie umiem mówić po polsku. Yy, chodzi mi o ten peeling z Lynia, ten yy, A H A. Ja go nie zmywam przy pomocy gąbeczki, zawsze go zmywam palcami. Jakoś tak nie mam za, za bardzo na to uzasadnienia. Po prostu on tak dobrze się spłukuje, jeżeli się tylko lekko zwilży twarz, że nie było takiej potrzeby do tej pory, więc po prostu trzymam się tego yy, i, i tak sobie właśnie robię. Jestem przekonana, że po zakończeniu nagrywania tego odcinka będę miała glinkę w uszach.
I teraz wiadomo, następuje trzecie płukanie. Czy pomoczyłam koszulkę? Być może. Jeszcze raz się psiknę, bo dlaczego nie? Nie będę nakładać ani serum, ani esencji, bo i tak dałam całkiem sporo w tej maseczce przed chwileczką, więc w sumie nie ma takiej potrzeby. Nałożę na twarz krem, to jest w ogóle debiut, bo używam go dopiero od wczoraj wieczora. BasicLab krem aktywnie rewitalizujący z pięcioprocentowych aminokwasów, piętnastoprocentowego kompleksu neuropeptydów i witaminy C. I powiem tak, ja wiem, że wszyscy by chcieli bardzo szybko tych recenzji, ale ja mam wrażenie, że BasicLab wychodzi z nowym kosmetykiem po prostu co tydzień i ja nie nadążam, autentycznie nie nadążam. Ja muszę chwilę tego poużywać, żeby wam móc coś więcej powiedzieć. Na razie to jest takie dosłownie pierwsze wrażenie, to mogę powiedzieć tylko, że e, zaskakująco lekka konsystencja, bo spodziewałam się, że te produkty z takiej serii, która miałaby być przeciwzmarszczkowa, one przeważnie są dosyć ciężkie, a ten absolutnie taki nie jest. Rozprowadza się jak złoto. Moja skóra na razie zareagowała w ten sposób, że nie jest ym, przetłuszczona, nie jest obciążona, nie mam alergii. Po dwóch użyciach to jest wszystko, co ja Wam mogę powiedzieć, bardzo mi przykro, ale będę oczywiście dawać znać w przyszłości i mam przyszykowany ten odcinek do nagrania, ten o Pogadajmy o BasicLab, tylko że tam jest tak dużo rzeczy, że ja muszę naprawdę ostro przekopać jeszcze moje stare notatki i się przygotować do tego filmu, żeby Wam po prostu nie nagadać jakiś głupot, żeby mi się coś nie pomieszało, co było skąd, co było z czym, co lubiłam, co nie lubiłam i tak dalej. Bo wiecie, dosyć tak podchodzę do tego z powagą, o powiedzmy z powagą. Na ile można powagę uznać na tym kanale i w ogóle w moim życiu. O tym nie wiem, czy Wam mówiłam. Na pewno wspominałam na Instagramie, ale czy tutaj to nie pamiętam. Fix, Grow and Fix, serum do brwi z Madara. I powiem tak, jak ja zaczęłam tego używać i dziewczyny wszystkie moje mi mówiły, że no, bo to jest jak klej, to tak trzyma brwi niesamowicie i w ogóle się trzymają cały dzień i to jest cudowne. I ja miałam takie, jak cudowne, jak trzyma brwi, co tu trzyma, to w ogóle nie ma żadnego rezultatu. No i potem się okazało, że to jest kwestia tego, że jak ktoś ma włoski i da się nałożyć sporą ilość tego produktu, to owszem, on jest jak klej, ale jak się nie ma włosków i ta szczoteczka jest jeszcze taka, że ma szczerby duże pomiędzy włoskami, to ono po prostu nie nakładała prawie nic, więc mi nic nie trzymało. Ale używam tego od y, grubo ponad y, dwóch miesięcy, każdego dnia i mam wrażenie, że rzeczywiście te włoski po pierwsze zrobiły się trochę ciemniejsze, a po drugie zrobiły się trochę grubsze. Nie wyrosły żadne nowe, ale to dlatego, że u mnie, ja Wam mówiłam już wiele razy o tym, ale pewnie są nowe osoby, to jeszcze przypomnę. Ja miałam kiedyś chemiczne poparzenie, tutaj była henna u pani kosmetyczki robiona, która skończyła się tym, że wypadło mi mnóstwo brwi, zrobiła się taka akcja, że tam się porobiła ropa, inne rzeczy, niestety to się skończyło w szpitalu i ba- bardzo, bardzo kiepsko i bardzo długo dochodziłam do siebie. I po prostu nie ma z czego wyrosnąć, bo nie ma cebulek, nie? Więc jeżeli włoski są słabe, to będą troszkę grubsze w moim przypadku, ale jeżeli ich nie ma w ogóle, no to nowe nie wyrosną, to nie ma co tutaj się yy, oszukiwać, bo, bo to już przez lata mam przerobione, ale naprawdę mam wrażenie, że są też sporo ciemniejsze, więc jestem zakochana. Zużyłam gdzieś mniej więcej tyle tego produktu, więc jest też bardzo wydajny, przynajmniej przy tych moich włoskach. Stosuję go codziennie wieczorem. Yy, czasem miałam taką jakąś fazę, że stwierdziłam, hej, może będę go używać jeszcze na dzień do zaczesania brwi, ale to jest niemożliwe, bo ja po prostu nałożę na nie pięć tysięcy warstw jakiejś pomady albo kredek, innych takich rzeczy i ten żel już wtedy po prostu nie ma sensu, żeby on tam był. Więc na razie to tak wygląda. Teraz mam, y, trochę mam suchą okolicę pod oczami, jeszcze nie mogę używać kremu pod oczy, chociaż bardzo bym chciała, ale y, nałożę sobie płatki pod oczy, te są z Bentona. Jeszcze cały czas zużywam to opakowanie, ale widziałam właśnie dzisiaj bodajże, albo wczoraj na Instagramie u Piggypack, że są takie płatki hydrożelowe, właściwie nie hydrożelowe, tylko takie płatki, które są wielorazowego użytku, po prostu silikonowe. I można pod spód położyć albo jakiś swój żel, albo krem pod oczy, coś takiego i y, przełożyć takie płatki, które były trzymane w lodówce czy w zamrażalniku, żeby one były chłodzące. Wydaje mi się to opcją taką less waste bardzo fajną i mam zamiar spróbować. Nawet już zamówiłam to, więc zobaczymy, w przyszłości Wam dam znać. Na usta nałożę jeszcze tylko moje, moją maskę do ust czarszkową. Tą na noc. A, o, tak. Nosiłam ostatnio długotrwałe pomadki, wiecie, tak za trzy dni albo cztery z rzędu i mam taką ochotę. Winyl jakoś tam się nazywają, takie z Maybelline. Dostałam w parce P R-owej jedną i kupiłam sobie drugi kolor bo w sklepie, bo mi się mega podobają. Jak się nałoży, to naprawdę godzinami się trzymają, tylko potem trochę usta potrzebują jakiegoś tam bonusa. Czy coś jeszcze chcę nałożyć dzisiaj? Myślę, że nie. Myślę, że teraz to zostawię sobie te płatki. Też mówiłam o tym, że można nakładać w tą stronę, jak macie opuchnięcie, a odwrotnie, żeby było to szersze po tej stronie, jak są kurze łapki. Można też to nakładać tu na linię uśmiechu albo między brwiami, jak ktoś ma ochotę, tam dużo jest różnych opcji. Więc spokojnie, jak się ktoś zdenerwował, że są źle, to nie, to tak jest też okej. Dobra, to byłoby na tyle, ja sobie to zostawię, teraz pójdę, dopiję moją herbatę, poczytam książkę. Życzę Wam wszystkim cudownego tygodnia. Mam nadzieję, że ten spontaniczny tutaj yy, patent ze spa Wam się spodobał. Wiem, że lubicie te moje rutyny pielęgnacyjne. Ja w sumie mam coraz większą przyjemność z ich nagrywania, więc rozwaliłam właśnie yy, wiele rzeczy stojących na wannie, wiele rzeczy, więc teraz pójdę już to posprzątać, Was pożegnam, pożyczę Wam jeszcze raz cudownego tygodnia i do zobaczenia następnym razem. Na razie!